Za mną znajduje się teren gry. Żandarmeria Wojskowa, czyli Military Police, pilnuje, aby wszyscy, którzy przechodzą na tamtą stronę, wyposażeni byli w okulary, a wszyscy, którzy przechodzą na tą stronę, mieli rozładowane repliki, jeśli z takimi pokazują się na off-zone, bo oprócz tego, że tam ludzie przeżywają przygody związane z misją Afganistan dwa tysiące dwudziestą trzecią, już z dziesiątą edycją, to jest oczywiście off-zone, na którym, e, można odpocząć, zdjąć okulary, e, i zaopatrzyć się w najbardziej potrzebne rzeczy. Jesteśmy na off-zone. Zacznijmy od rzeczy najbardziej przydatnych, czyli od pryszniców, które tutaj można na spokojnie, e, na spokojnie sobie, e, zorganizować, ponieważ w wielu bazach też są prysznice, ale jak zacznie się atak, no to trzeba skończyć i wybiegać na mydlonym. Jest też miejsce, e, gdzie można zamówić sobie ciepłe jedzenie, e, osiem na dziesięć bym powiedział w tym roku. Jest też miejsce chilloutu pod dużym namiotem, gdzie nie pada na głowę, gdzie słońce też nas nie praży i tam można zjeść, tam można wypić coś zimnego, e, tam można po prostu odpocząć. Wszędzie tutaj można poruszać się bez, e, okularów, e, więc może nos nieco, e, odpocząć. Są również wystawcy, w których można bądź coś obejrzeć, bądź zaopatrzyć się w najbardziej potrzebne rzeczy. Airsoftowcowi potrzebne. Od lat jak tutaj przyjeżdżamy, wystawiamy się ze sprzętem, to wy za każdym razem pytacie, dlaczego nic nie sprzedajemy. No więc odpowiadamy, ponieważ w tym roku już sprzedajemy. Także wszystko, co przywieźliśmy ze sobą, można nabyć. Takie drobiazgi jak kulki, jeżeli się skończą, jak akumulator, jeżeli padnie, albo potrzebujemy dodatkowo, albo na przykład zapomnieliśmy. E, Niektóre osoby nawet zaopatrują się w mundury. E, I są antyfogi, są okulary. E, Także najbardziej potrzebne przedmioty airsoftowcom i oczywiście zbieramy też feedback, ponieważ nie mamy wszystkiego, nie weźmiemy wszystkiego, bo całego sklepu nie spakujemy, trzeba by tutaj z dziesięć kontenerów pewnie przywieźć. Natomiast pamiętamy, zapisujemy Wasze sugestie i w przyszłym roku postaramy się przywieźć tego więcej. Z niesamowitą regularnością kursują na misji Afganistan P K S-y, które rozwożą graczy z i na ofa oraz pomiędzy różnymi lokacjami. Jest tutaj kilka wiosek oraz kilka baz. W tym momencie udajemy się do jednej z wiosek, żeby pokazać Wam, co to jest prawdziwy LARP.
Jakie on ma rokowania?
Na ten moment, na ten moment y, możemy się dogadać, żeby zeznawał. Możemy się dogadać, żeby nie zeznawał. Może, może w wyniku strasznego wypadku stracić na przykład mowę już do końca życia.
Trzymamy dobić.
Lewatywa energetyzująca.
Ile to kosztuje?
Dogadamy się. Myślę, że nasze księgi rozchodów są wiecznie puste, więc drobny, drobny zadatek by nam pomógł przeprowadzić tą operację, która może niestety wykazać, że nie uratujemy jego głosu.
Potrzebujemy go?
A, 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 a co on tam zawinił?
Widzę, że ledwo rzęzi. Tak już decyzja powinna być szybka.
On nie zawinił, on został, on został odłamkiem bomby.
Mówili, że z wypadku bombowego, ale... Kto by ich tam słuchał?
Dobrze, mój drogi adiutancie, przynieś mi torbę medyczną, zaczniemy zabieg.
Tylko Allah wie. No szkoda czasu.
Całą torbę, proszę.
Proszę z drogi.
Dobrze, i szukajcie doktora Olima. Czy gdzieś jest doktor Olim w pobliżu?
Możecie zaoszczędzić na znieczuleniu.
Znieczulenie będzie na N F Z.
Chcecie się panowie przydać, proszę lekarza.
Przepraszam. Znieczulony? Dobrze. Musimy podać mały z... środek zwiotczający mięśnie.
No i nie każdy się zwiotczył, widzę.
Dobrze, dobrze, trzymajcie. Bo się miota kroplówka.
Sio- Jestem siostra basen.
Dobrze, siostro. Trzymaj. Dobrze, zwiotczony. Mmm, jak to, to jest kawał chłopa. O, doktorze!
No.
Doktorze! Straszny przypadek! Na szczęście jest z nami najlepszy chirurg, pneumatolog, laryngolog, ginekolog i kozolog w Afganistanie.
O, zdecydowanie, o, jest zdecydowanie, najlepszy, chwała mu.
Doktor!
O, dobrze, właśnie tutaj pan doktor o, właśnie wyczyścił ręce, więc można podjąć próbę ratowania pacjenta.
Przynios, przyniosę środki doktorowi.
<laughs> O, przynieś wszystko, trzeba przynieść. No nie, to trzeba rozpocząć podstawowe badania. Ale gdzie jest moja kamizelka? Pa, panie Leszku, gdzie jest moja kamizelka? No muszę się przygotować do pracy.
Ja dopiero przyszedłem, to nie pomogę, nie pomogę.
To bardzo dobrze, cieszy. Czy wszystko dobrze? Wszystko dobrze. Czy tutaj gości...
U nas tak, ale tak trochę, trochę w plecach rwie, łopatą nie mogę ruszać.
Ojej, oj, to mamy na to też lekarstwo, mamy na to takie specjalne...
A może najpierw zajmijmy się tym panem, bo chyba poważniejszy.
O, nie, nie wiadomo, czy <laughs> za późno.
Już za późno. Za późno.
Lepiej ratować młodych, jako przyszłość, przyszłość narodu.
Torba pana doktora.
O, jest moja torba. No dobra, no.
Będzie operacja.
Takie podstawowe badania zrobimy. Operację nie wiadomo, czy się uda zrobić, ale badanie mogę podjąć w tych mrówkach.
Bo jakby co, to mam skalpel.
Ja go dezynfekuję jak coś.
To, to znowu, to ja muszę iść od tej strony, gdzie nie ma mrówek.
Dobra, niech, niech pan doktor dba o siebie.
Czysty jest, no.
Ojej, ojej, ale tu będzie roboty z tym pacjentem. Znowu żeście mi podesłali jakiegoś... <laughs> Czy ten dobry człowiek jakieś odruchy ma, wymiotne na pewno. Ręce ma sprawne, nogi też ma sprawne, całkiem dobrego <laughs> afgańskiego chłopa ktoś do śmietnika wyrzucił. <laughs> Bardzo dobry chłopak. Dobra, najpierw zaczniemy od podstawowego badania. <laughs> Zobaczymy, czy w ogóle coś widzi. Czy widzi coś, czy nie widzi. Ja widzę, że nie widzi. Podejmiemy trochę mocniejszych środków. Zdjęcie naszej pielęgniarki Fatimy muszę pokazać. Może to go ocuci z tego stanu. Może się uda, może nie. Czy widzisz, jakie ma oczy? Czy widzisz, jakie ma oczy? Nic nie widzi, nawet oczy Fatimy go nie uratowały. O... Sprawdzę, czy ma serce. Hala. Ale bije jak dzwon, jak dzwon.
Myślę, że będzie okej.
O ludzie.
Tu na Jim nic nie słychać, tu nic nie słychać.
O! O Boże!
O!
Pa parametry spadają!
Palpitacji! O nie! <laughs> Musimy go ratować!
Przygotowuję maszynę!
Odpalaj defibrylator! Odpalaj defibrylator!
Doktorze, szykuj żel!
O, znowu żel!
Tu jest! Tutaj!
Gdzie? Gdzie? No jest, dobra, Jim jest, widzę, ale się poplął, o, wszystko le...
Rzuciłem Wypłaszczyło go, doktorze, szybko! Lecimy go!
Muszę dać morfinę!
Szybko! Ładuję! Dalej płaski! Zwiększa moc!
<laughs> Jedź do maksa!
Dalej nic! Ostatni strzał! Maksymalna moc! Odsuńcie się! Ożył!
Ożył!
Allah go ożywił!
O, ożył, ożył! Co mówi na to Wielka Księga Poloneza? Bo tu zdarzył się cud, kolejny cud na ziemi afgańskiej się pojawił. Jest, jest, jest rozwiązanie, znalazłem rozwiązanie w Wielkiej Księdze Poloneza. Oto mówi. Dwuobwodowa pompa hamulcowa składa się z żeliwnego korpusu, w którym umieszczone są dwa prowadniki. Prowadnik przedniego pierścienia pływającego zasila...
Dziś zaczynamy od wioski Bazarak. Życie toczy się tutaj powoli, e, ale cały czas. W odróżnieniu do innych podobnych imprez to nie jest tak, że trzeba tylko zaliczyć jakiś punkt. Tutaj są pewne rzeczy, które są zaplanowane, jak na przykład wesela, wyścig Tour de Afganistan czy zapasy, na których za chwilę e, będziemy, e, ale również mnóstwo rzeczy wybucha tutaj spontanicznie. Także można przez kilka dni spędzić tutaj świetny czas, e, jeżeli lubi się LARP.
Rajib! Tak jakbyście z wewnątrz tej karetki, jakby was Rajib tu przewiózł po tych bezdrożach, to wam powiem, to to jest prestiż. Rajib!
No, odważnie!
Tak tu się jeździ po Afganistanie. Dużo zdrowia takiej rzeczy. Nie ma daj
Drogi macie jak w Poznaniu!
Ale radość
Odcinkiem specjalny.
Najbardziej dostępne rejony partii Świrów.
No policja na pewno was nie dogoni. O, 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 trochę nam się tu wlało.
Wszystko pod kontrolą. Najważniejsze to nie dać się zatrzymać. Jeszcze jeden fragmencik. Ale dzięki.
W tle za nami toczą się właśnie walki zapaśnicze. Podział na kategorie wagowe, zakłady, kibice, wszystko oczywiście fair play, ale to nie tylko w tej lokacji dzieją się takie, e, takie atrakcje. W każdej z wiosek można znaleźć coś bardzo atrakcyjnego. W innej w tym momencie dzieją się walki na szable. Mam nadzieję, że tam zdążymy. No i niestety P K S tam się spóźnił, więc na walkę na miecze nie dojechaliśmy o, o czasie, po prostu się ona już skończyła. Za chwilę będziemy mogli odwiedzić baz-, bazę U N i pokazać Wam, jak to wygląda od środka, a chłopaków jest dużo i dziewcząt, mają też sporo imponującego sprzętu. Po drodze y, mieliśmy nadzieję, że nagramy grubą akcję, ponieważ odgłosy z oddali mocnej wymiany ognia były bardzo y, dramatyczne i dynamiczne, ale jak już podeszliśmy, to było po wszystkim, więc postaramy się jakąś akcję skręcić dla Was jutro. A to nie jest łatwe, bo nie wszystko jest tutaj planowane.
Udało nam się wyrwać jedną z najważniejszych osób, przedstawicieli tej bazy, który na szybko nam przedstawi, jak to jest w bazie U N sobie tak egzystować. Jak często wychodzicie na akcję?
Jestem przedstawicielem władzy, to może przesada, jestem tylko skromnym porucznikiem, ale e, no, wypady mamy dość intensywne, warty, obronę dość często tu podchodzą, nas atakują, także musimy się pilnować, no a w międzyczasie odpoczywać też, tak? No.
Więcej warty czy więcej patroli?
Jest nas trochę na tyle, że spokojnie te warty obkładamy gdzieś tam na luzie, ale patrole też intensywne wyjazdy, cały czas zadania, pomagać Afgańczykom, odbudować Afganistan, no i rozdawać jakieś tam humanitarne dary. Rozła- rozjemcy, jesteśmy takimi rozjemcami pomiędzy frakcjami, które się gdzieś tam między sobą tłuką. No, staram się.
A kto, kto z nich sprawia najwięcej kłopotów z waszego punktu widzenia?
No wiadomo, że radykalni ISIS, nie? To jest największa nasza bolączka. To oni sprawiają największy problem życia w Afganistanie, nie?
Dziś było sporo wrażeń. Na pewno najbardziej ekstremalnym była przejażdżka karetką na pełnym sygnale, z dopuszczalną oczywiście w Afganistanie prędkością. Udało nam się nagrać również walkę zapaśniczą. Niestety nie zdążyliśmy na walkę na miecze, ponieważ odbywały się praktycznie w tym samym czasie, a okazało się, że P K S w Afganistanie kursuje trochę jak w Polsce i czasem się dosyć mocno spóźnia. Jutro również będzie intensywnie, także będziemy Wam relacjonować wybory, przede wszystkim wybory, które odbywać będą się we wszystkich z wiosek i jak to wybory w takich dość niespokojnych miejscach można spodziewać się incydentów, ale my oczywiście o niczym nie wiemy. Oglądajcie nas.